Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku Świata według Dereka. Jest to odcinek niesamowity, pewnie zapytacie dlaczego, bo będziemy robić niesamowite rzeczy, jak to zazwyczaj w Derku bywa. Ale zanim przejdziemy do filmu, to zachęcam was do zostawienia lajka pod tym filmem, napisania jakiegoś komentarza i oczywiście zostawienia suba, bo około 30% z was dalej nie subskrybuje tego kanału. Nie wiem czemu, ale tak jest. Poza tym, możecie też bić na Instagrama, którego macie w opisie oczywiście. I co chciałbym jeszcze powiedzieć? Chciałem powiedzieć tyle, że dzisiaj w Derku są ciekawe plany. Musimy na pewno ogarnąć premierę filmu, bo film już jest nagrany, zmontowany, widzowie. Ja wam nie chcę nic spoilerować, ale film jest no mocny, więc jak go zobaczycie niedługo. A jeżeli dzisiaj ugadamy premierę tego filmu, bo pójdziemy, jestem ugadany na rozmowę z gościem. Będę musiał tylko do niego chyba jeszcze przydzwonić, bo ugadałem się tam z nim na spotkanie. Więc się do niego tam udamy, więc ja sobie już wsiadam do naszego autka. Naprawdę, widzowie, musicie mi zaufać, że film jest naprawdę, naprawdę mocny. Tylko pytanie, czy nam się uda na dzisiaj ogarnąć tą premierę. W sensie nie na dzisiaj, żeby ona dzisiaj była, ale żeby była już na dniach, bo wiecie, ugadanie się z jakimś tam konkretnym kinem to nie jest takie pstryknięcie palcem, nie? To wiecie, to jest duża raczej firma, jakaś sieć kin czy coś takiego. Widzowie, to teraz patrzę, tutaj chyba nawet żadnego parkingu nie ma, więc sobie po prostu wjedziemy tutaj. W ogóle to jest to samo miejsce, na którym byliśmy umówieni tą wróżką z dziadem razem. Mam nadzieję, że tym razem żadna patologia się tu nie odwali, ale już widzę naszego gostka. Ja pieprzę, czy to jest też jakieś odklejenie? Co on robi w ogóle? On się klęczy tutaj. Dzień doberek, witam bardzo serdecznie.
Tak, tak, tak.
To pan jest tym od kina.
Tak, tak, tak.
A co pan robi tutaj?
Wzywam do niebios moje dzieci.
Aha, dobra, ja jestem, witam z tej strony Mike Idiota, reżyser, scenarzysta, dźwiękowiec, kameraman oraz główny pomysłodawca nagrania filmu Życiowe Perturbacje.
Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak.
No tak, tak.
Jestem Mariusz Albert.
Dzień dobry, miło mi poznać, panie, ale tak, no ja przyszedłem w bardzo prostej sprawie, natomiast potrzebuję, byśmy, premiera filmu potrzebuję, żeby poleciała w jakimś ekskluzywnym kinie.
Tak, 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 tak. I co dalej?
Moment, halo? Przepraszam, telefon mam, zaraz przyjdę. No, halo.
Witam.
Tak, tak.
Witam. Z tej strony Mr. Escobar.
No, widzę, już się nauczyłem czytać numer. W czym pomóc, panie Mr.
Słucham?
Escobar?
Gdzie pan jest?
Robię biznesy, a co?
Słucham.
No, biznesy robię.
Nie już ojca dzieci robić. Gdzie jesteś?
Zaraz oddzwonię, spoko? Daj mi 2 minuty.
Masz 2 sekundy.
Dobra, nara. No, witam. Mój upośledzony kolega do mnie dzwonił.
Tak, witam.
Niestety, ale muszę mu poświęcać dużo uwagi, bo jest niespełna rozumu trochę.
Rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Tak, no mój film, tak jak widział pan już trailer, którego wysłałem w mailu, co w ogóle pan sądzi o nim?
No wie pan, no największe gówno się najlepiej sprzedaje, prawda?
Słucham? Jak to największe gówno?
Ale wie pan, takie artystyczne, że normalnie szczena opada. Tak o, panu pokażę zaraz. Albo i nie. No właśnie.
Ale przecież to jest niesamowity film!
O, tak szczena opada. No mówię, artystyczne gówno.
Jakie gówno? To nie jest gówno, to jest piękny film, pełen fabuły, akcji i na miarę przyszłości.
Oui, oui, właśnie tak. Ale proszę pana, gówno to nie tylko jest złe znaczenie, to jest też pozytywne.
No jak nie? No jak?
Pan uczył się w szkole czy nie? No właśnie. Gówno, proszę pana, to może znaczyć coś pięknego, arcydzieło.
Aha.
Arcydzieło.
Mhm.
I co pan sądzi?
No ja sądzę, że ma pan w sumie rację.
No właśnie.
To jest kawał dobrego gówna.
No.
Nawet określiłbym to jako kupsko niezłe.
O właśnie, lepiej nawet.
Niezły kloc, niezły kloc.
Tak, tak.
Taki smaczny.
Tak.
Dobra, może nie smaczny, ale ładnie wyglądający.
Może być tak.
Czyli jest pan chętny na puszczenie tego w kinach.
Oczywiście, tak.
A czemu pan tak daleko para opada?
No bo ja nadal nie dowieszam w to, co zobaczę na tym mailu. Proszę pana, to będzie hit nad hitami.
Aha, no dobra. To kiedy byśmy to mogli puszczać?
W sobotę.
W sobotę?
Tak, tak. A co No tak, tak.
Czyli jutro? Jezu, no dobra, Jezu, dobra, dobra, dobra.
Tak, kiedyś u nas taka influencerka puszczała film, to był niewypał, ale to będzie gówno arcydzieło.
Tak? A jaka influencerka?
A nie wiem.
Bo coś kojarzę.
Bożena chyba.
A nie Brunka?
Ale może tak, tak.
A no, nie dziwię się, ona jest taka terefere.
O właśnie, właśnie tak, właśnie.
Ona się nie jest na kinematografii, nie to co ja jestem ambitnym, młodym reżyserem, który pragnie podbić scenę filmową Los Santos, jak nie i na całym świecie.
Tak. Pan jest właśnie autorem tego gówna. Tak.
Tak, to ja jej wysrałem.
No właśnie.
No dobra, miło było poznać, to jesteśmy ugadani. Papiery przyjdę podpisać później.
Tak jest.
Do widzenia.
Oczywiście, do zobaczenia.
Dobra widzowie, mamy to! Premiera jest ustawiona na jutro, na sobotę, więc jeżeli jesteście ciekawi premiery filmu Dereka, to musicie jutro być na kanale o 17:00 premiera filmu Dereka. Widzowie, więc nie możecie tego przegapić, musicie udać się do kin z popcornem i czekać na premierę filmu, bo będzie to, tak jak nasz reżyser określił, niezłe gówno. W ogóle nie wiem, czemu mi w ogóle GTA coś dziwnie ścina. O cholera, co jest? Co jest, kurde, widzowie? Czemu nas policja zatrzymuje? Czy to przypadkiem nie przez to, że Derek wystawił... Pamiętacie, jak Derek kupował u Oska na odcinku wyrzutnie RPG? To Derek jakby co, jakbyście nie wiedzieli, bo macie prawo tego nie wiedzieć, on wystawił to na Allegro do sprzedania.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, w czym mogę pomóc?
Witam pana serdecznie. Jestem zastępcą, a w sumie to już nie jestem zastępcą.
No, dzień dobry.
Jestem Smith Jaspers.
No i co?
Proszę pana, rutynowa kontrola.
Aha.
Proszę o okazanie dokumentów pojazdu i prawa jazdy.
No dobra, to trzymaj tutaj, dziadu.
Co pan powiedział?
Miły dziadku.
No, a co pan, no gdzie pan jedzie?
Ja?
No,
Obecnie jadę do mojego adwokata.
adwokata.
Mhm.
Dobrze, proszę pana.
Wcale nie sprzedaję w internecie broni.
O, a co to za broń?
A chciałby pan kupić może?
Ja mam broń.
Ja mam lepszą, ja mam taką.
Proszę to schować, co pan robi?
No ale to jest...
Proszę, proszę to zostawić.
Ale to jest na sprzedaż.
Co to jest?
No jak to co?
Co to ma być?
No broń, wyrzutnie rakiet.
To jest prawdziwa broń? Proszę, proszę to zostawić.
No dobra, no przecież nic panu nie zrobię tym, nie?
Co to jest za broń? Proszę nam powiedzieć. Co to jest?
No nic. Chce pan kupić?
Absolutnie, proszę pana. To będzie, proszę pana. Nie, no pan idzie do więzienia. Ma pan pozwolenie na takie przedmioty, na takie bronie?
Ja? Telefon mi dzwoni. Mogę odebrać?
Proszę.
Dobrze.
No skandal. Ja zaraz to wypiszę.
O, już nie dzwoni. To ja może... A chce pan zobaczyć, jak to działa?
No, proszę pana. Nie, proszę, co pan robi? Proszę mnie zostawić, bo będę strzelać. Samoobrona. Proszę opuścić.
A no dobra, no ja nie chcę problemów.
Proszę to zostawić na ziemi w tym momencie.
Dobrze, odkurzyłem.
Ja pana będę zakuwać zaraz.
Ale za co? Co ja zrobiłem?
No za co? Dokumenty, proszę pana, pozwolenia na broń.
Ale to nie jest moja.
Jak to nie jest pana? Przed chwilą pan się chwalił, że chce sprzedać.
Ja jestem tylko... No bo ja jestem pośrednikiem.
Jakim pośrednikiem?
No, broni.
Co pan opowiada?
Ja to kupiłem na film, ale teraz to sprzedaję, bo już mi niepotrzebne. Ja to w filmie wykorzystywałem.
I co, pan strzelał do ludzi?
Nie.
To co pan robił z tym?
No jak to atrapa jest, to nie działa.
Jak to nie działa?
No to se sprawdź, debilu.
No, niech pan poczeka. Patrzę, no, plastikowe. No dobrze, no widzę, że to nie jest prawdziwa broń.
No, to jednak nie idę siedzieć.
No nie idzie pan, ale proszę pana, to jest dla pana przestroga. Nie wolno tak robić, nie wolno poruszać się z takimi brońmi, z takimi przedmiotami, które mogą zagrażać życiu innych ludzi i obywateli.
No. No ale nie zagrażają, przecież to plastik.
Nie zagrażają, ale proszę pana, proszę, to jest dla pana przestroga, dobrze?
To tak jakbym z nerfem chodził. Aha, no dobra.
Będzie reprymenda.
No dobra, to ja dzięki bardzo.
Proszę jechać pojazdem, proszę pana, na przegląd, bo już się kończy.
Mhm.
Dobrze, to tyle ode mnie.
Wcale nie sfałszowałem tego przeglądu. Dzięki, do widzenia.
Co pan powiedział?
Nic, nic. Do widzenia.
Proszę zobaczyć.
<laughs> Dobra widzowie, jedziemy. Derek sobie prawie narobił problemów. Dobrze jednak, że oni nam tym Ammunition Ospka nie sprzedali faktycznie prawdziwego RPG, bo byśmy mieli już problem. Ale mieliśmy dzwonić do Escobara, bo do nas dzwonił już kilka razy, więc zadzwonimy do niego i zobaczmy, co ten debil chce od nas w ogóle.
No witam cię, Escobarze. Sorry, ale policja mnie prawie zatrzymała, bo miałem wyrzutnię rakiet.
Witam. Amator, gdzie jesteś?
No jadę se.
Słucham?
Jadę se.
Gdzie?
W dupę na raki.
Nie pytam się, co robisz, tylko gdzie jesteś. Nie interesuje mnie, co robisz obecnie.
No, jestem przy komendzie na Vinewood.
Dobra, poczekaj tam, zaraz będę.
No dobra, a co ty chcesz?
No poczekaj tam.
No dobra, to czekaj, to ja se... No, aha, rozłączył się debil. No niezły kretyn.
No widzowie, nie wiem, Escobar nic sam nie powiedział, ale dobra, no zatrzymamy się, poczekamy na niego. GPS-a mu nie będę wysyłał, niech sam się domyśli, gdzie jesteśmy i nas znajdzie. Co to za auto jedzie?
Halo? Co jest? Skąd ty to masz? Z Francji, bo chyba tu widzę francuską flagę.
Nie, to nie Franklina.
Co? A co ma Francja z Franklinem?
A, to nieważne.
A, że taka gra słów? Aha, ta, no.
Tak, to moje. No tak.
Mhm, no.
Pokazać papiery?
Komu ukradłeś?
Nikomu, zyskałem.
Jak?
To nie jest swoje życie, tobie też to polecam.
Jak to przecież jesteś głupszy ode mnie.
Zobacz, czym ty jedziesz, a czym ja jeżdżę.
Kurde, no faktycznie.
Zostaw tego szrota, jedziemy.
Ale patrz co ja mam, patrz co ja mam. Zniszczyć ci tego szrota może?
Poczekaj.
No, no, wysadzić ci? To gówno?
Ja muszę...
Dobra, żartowałem, to sztuczne jest, to z plastiku.
Pokazać ci trika? Fajne, nie?
No ale dobrze jest to też z plastiku jakieś gówno.
No, na wodę jest, no.
Fajne, fajne. Gdzie kupiłeś?
Nie powiem. Tam zrobiłem, moja firma takie sprzedaje.
Aha. Aha, jaką ty masz niby firmę?
Escobar Holdings.
SA?
Escobar Holdings, SA, tak.
Aha, kurczę, poczekaj. Halo?
Witam, witam, ja z tego ogłoszenia dzwonię właśnie.
Aha, z tej wyrzutni rakiet.
Tak, zgadza się.
Ale wie pan, że ona jest ta, znaczy w 100% funkcjonalna.
No, mam taką nadzieję, dlatego chcę ją kupić, proszę pana.
Dobra, to gdzie mam podjechać?
To wyślę panu GPS.
Dobrze, to czekam. Pozdrawiam.
Ja również.
Gdzie jedziemy?
Miłego. Sprzedać wyrzutnie rakiety, co ty jedziesz ze mną?
Tak, nie, ty jedziesz ze mną, nie ja z tobą.
Nie no, jedziemy moim.
Stop, nie, nie, nie. Po to nie skończy się.
To uważaj, muszę to wyciągnąć.
I po to jak mi rozwalisz, to cię pozwę.
Ale ja prowadzę! Escobar, ty pisać nie umiesz.
Mhm. Jak już firmę potrafisz, założyłem.
No ale, wiesz, założenie firmy, a pisanie to nie jest coś innego.
Dobra, dobra, przestań bajerować.
Ej, ty właśnie, jak mi się to uda, to mam chyba plan, wiesz?
To.
Jajco. Ty, no ale to jak ty tą firmę założyłeś? Znaczy, to może ja ci najpierw opowiem o moim pomyśle, co?
Słucham. Tylko pamiętaj, szanuj mój czas, nie? Czas to pieniądz.
No to jak twój czas jest tak cenny, to czemu ze mną jeździsz właśnie?
Bo mam chwilę wolnego.
Aha, to miałoby sens. Poczekaj, daj mi przemyśleć moją firmę, ja ci powiem, jaki to jest plan.
No słucham.
Widzowie, w ogóle wpadłem chwilę przed nagrywką na świetny pomysł, żeby Derek założył kolejną firmę. Pewnie zapytacie, ale jaką firmę znowu, nie? Firmę budowlaną. Weźmiemy taką ekipę, która będzie robiła po kosztach. Wiecie, taką typową polską budowę. Mam nadzieję, że to wyjdzie. O cholera, trochę mu zepsułem auto. Trudno. Ale taki jest plan obecnie na to. Jak nam to wyjdzie, to ja nie wiem.
Zabiję cię, przysięgam.
Myślę... Escobar nie jest zadowolony, że mu trochę furę rozwaliliśmy, trudno. Plan jest, myślę, że dobry. Jeżeli to dobrze ugryziemy i będziemy na to inteligentnie skamować ludzi, tak jak to było przy drukowaniu aut, to może to wyjść. Tylko pytanie, na jak długo falę <laughs> i jak długo bez problemów.
<clears throat> Dobra, słuchaj, nie?
No słucham.
Przemyślałem to sobie.
No.
I tak myślę, żeby założyć firmę budowlaną.
Mogę być inwestorem, ale przedstaw mi swój cały gameplay, czy biznesplan, sorry.
No zatrudniam największych największych debili budowlanych. Robimy fuszerkę, ale reklamujemy się jako profesjonalna firma budowlana. I każemy im na gogolach wystawić przed robotą 5 gwiazdek.
Aha.
Rozumiesz?
Mhm. No mogę.
A ile byś chciał zainwestować?
A ile potrzebujesz?
No nie wiem, no teraz... A właśnie, jutro premiera mojego filmu.
Mhm.
No, więc będę miał trochę pitosu, jak to wyjdzie. A wyjdzie, bo jest świetny.
Aha.
No, więc powiem ci po premierze filmu, ile będę potrzebował.
Dobra.
Dobra, zajeżdżamy tutaj. Dobra, to jest tutaj.
Co to jest za rudera?
Dignity Village. Nie wiem. Tutaj kazali mi przyjechać, tutaj mi wysłali GPS-a. Dzień dobry!
Witam pana.
To z panem gadałem przez telefon.
Zgadza się.
Tak, to ja sprzedaję broń. Tą.
Dobrze, chciałbym ją kupić.
Jasne, proponuję kwotę 100 tysięcy dolarów.
Pana chyba popierdolił.
No nie no, to jest wyrzutnia rakiet.
Dam 40 tysięcy.
Nie, 80.
40.
75.
Proszę pana, ja nie zejdę z ceny.
Nie, to ja nie zejdę z ceny.
Dobrze, 45.
65. I niżej nie zejdę.
40, 50 i zbijamy.
To może ja panu zaprezentuję. Czy widział pan kiedyś lepszą wyrzutnię rakiet?
Nie.
No właśnie, wie pan, ile może pan tym zrobić?
Nie.
To może ja zaprezentuję.
To niech pan może strzeli tam.
Poczekaj, mam chwila, moment. Mam pomysła, mam pomysła.
No, momencik, muszę przegadać sprawę z moim
Chodź.
Oczywiście.
menadżerem.
Widzowie, co od nas chce Escobar teraz?
Mam pomysł. Wiesz, jak to zrobić?
No, no jak?
Daj mi pocisk jeden. Amunicję po prostu. Jeden pocisk.
Ale debilu, to jest plastikowe, to nie działa.
No to daj mi tak czy siak to.
No ale po co ci?
Jedną, zaraz ci pokażę, opie.
No dobra, masz.
Zawsze działa.
Widzowie, co on kombinuje? Po co mu jakiś plastikowy jeden pocisk od tego, jak to jest taki sam plastik?
Witam.
Witam pana.
Proszę bardzo, to jest podarunek ode mnie. To jest pocisk od tej rakiety, za darmo. Proszę bardzo.
I co z tym?
No, niech pan ma po prostu ode mnie, za darmo.
Aha.
No i teraz widzi pan, ma pan pocisk, to Przydałoby się kupić do tego rakietę, którą klient oferuje.
O! To jest bardzo dobry, no. Po co panu pocisk, jak pan nie ma rakiety? Znaczy wyrzutni.
Dobrze, to...
A dla pana, jako że został naszym pierwszym klientem, dodajmy zniżkę minus 12 setnych plus procenta jednego zniżki.
No to skoro to już nie ma pocisku, to proponuję 45 tysięcy.
Tak. Ale pocisk jest drugi.
A to ja poproszę bez.
Ty debilu. Dobra, 50.
No dobra.
Dobra, to ja poproszę walizkę.
Tak, to zaraz przyjdę.
Dobrze, a jak pan mi nie zapłaci, to wysadzę to budę.
Oczywiście.
Nie zadziałało.
No.
Dobra widzowie, tak jesteśmy na plus w sumie, bo kupiliśmy to za totalne grosze, a zarobiliśmy właśnie 50 koła, więc Derek jest do przodu o nie wiadomo ile, więc tak czy siak jest dobrze.
Mówiłem ci, że mam tego
Szkoda, że trochę Escobar swoją inteligencją nie zabłysnął i dał mu pocisk jakiś plastikowy, przez co gość chciał zapłacić jeszcze mniej, bo już chciał bez pocisku samego kupować.
Tak, proszę pieniądze, tylko poproszę dostać tu walizkę.
Mhm. Aha, no dobra. To trzymaj pan to, trzymaj pan tą rakietę, a pieniądze to ja już sobie przepakuję.
Oczywiście, dziękuję.
No, dobra, to dzięki wielkie. Mam nadzieję, że się będzie sprawować.
Tak, zgadza się.
To jeszcze uścisk dłoni. No, dobra, to nara.
Dziękuję.
Miłego użytkowania.
Dobra.
No i gicio, bardzo fajnie.
No, gdzie jedziemy?
No, ja bym ogarnął jakąś ekipę budowlaną.
To wystaw ogłoszenie, że chcesz.
Jedź do Los Santos, a ja poszukam na jakimś OLX-ie ten, ogłoszenie.
Okej, dobra.
Dobra.
Widzowie, musimy znaleźć ekipę budowlaną, bo jak wiecie, do firmy budowlanej jest potrzebna ekipa budowlana. Wow, odkrycie Ameryki, ale tak. Potrzebujemy ludzi, którzy będą nam pracować w naszej firmie, więc wejdę sobie teraz na jakąś stronkę, znajdę tam, czy to jakiegoś Linefindera, czy jakiegoś OLX-a, cholera wie. I znajdziemy jakieś ogłoszenie jakiejś ekipy remontowej, budowlanej, cokolwiek. Po prostu znajdę jakieś najgorsze ogłoszenie i pojedziemy do nich. Pojedziemy do nich, zobaczymy, czy będą chętni na taką współpracę i najwyżej dogadamy szczegóły.
Ty, dobra, znalazłem ich.
Ta?
No.
Gdzie?
Ten. Oni zazwyczaj, tam jest napisane, że przesiadują pod lokalnym monopolem.
Gdzie?
Zaraz ci wklepię. Tutaj gdzieś około.
Dobra. Ty za paliwo płacisz jak coś, nie?
No jak ty jesteś bogaty przecież.
No wiem.
No to czemu ja mam płacić, jak ty jesteś bogaty? Jeszcze się tym chwalisz.
Nie wiem.
No właśnie, coś mi się nie kalkuluje, kolego.
Kalkuluję, kalkuluję.
Ej, Escobar?
Słucham.
A zastanawiałeś się czemu czasami, w sensie, no bo co w ogóle uważasz o tym, że Ziemia jest płaska?
No bo jest.
No jest, a czemu ludzie mówią, że jest okrągła?
Bo mam wyprany mózg przez rząd.
Ej właśnie, bo mam nadzieję, że zagłosujesz na mnie w wyborach.
No tak, to przecież robiłem kampanię wyborczą przez chwilę u ciebie.
No, mam nadzieję, nie? Że nie zmieniłeś stron.
Nie, ja tylko zmieniłem swoje życie. Ja też to polecam.
Aha.
Możesz ci w tym pomóc.
A jak ty to w ogóle zrobiłeś?
Chcesz w to wejść?
Tak.
Kurde.
Chcę wejść tak w to, jak to ty w ten zakręt.
O kurde, no dobra. Później ci powiem.
Aha.
Nie no, musisz po prostu dołączyć do mojej grupy hustlersów.
Twojej grupy?
Tak, Uniwersytet Zarabiaczy Escobara.
Mhm.
Nazywa się to Uniwersytet of Escobars.
No, no, no.
Jest tam obecnie 43 członkowie, będzie 44, tyle ile moje IQ wynosi.
Aha.
Ten.
A mogę zostać jakimś podprezesem tej firmy?
Nie wiem, może być udziałowcem, jeśli wykupisz udziały.
O!
To kiedyś wykupię, jak już będę bogaty.
Tak? O Jezu Maria!
No, brawo.
<laughs> Widzowie, Escobar sobie już całe auto rozwalił. <laughs> Ja jestem bez kitu, ciekawy skąd Escobar ma to w ogóle tyle pieniędzy.
A oni są dalej.
Oj, chyba źle jednak mu zaznaczyłem.
Ty to jednak źle jest. Jedź teraz prosto, lewo, prosto. I tu będziesz miał zaraz takiego monopolowego.
Mhm.
Czy musisz tak skakać? O, właśnie tutaj! O.
Malina w lesie rozkwitała, kalina malina w lesie rozkwitała, nie jedna dziewczyna, ona kochała, nie jedna dziewczyna, ona kochała, ona kochała,
Chyba oni.
Widzowie, chyba aż za dobrze wybraliśmy.
kochała, co?
Ej, dobra, musimy się za robotę.
Dobra, dobra, do roboty panowie, do roboty.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam pytanko.
A słucham.
Jakie pytanie?
Bo ja jestem inwestorem, w sensie młodym przedsiębiorcą, no dobra, może nie takim młodym, ale jestem...
Panie, ile żeś ty nakradł?
Co?
Skąd pan ma takie auto?
Ile żeś nakradł?
To on nakradł, to nie moje. No.
A, okej, no a co potrzeba?
Przynieś mi piwo, lalusia.
Potrzeba tyle,
Zawsze na górze.
że zakładam firmę budowlaną i potrzebuję specjalistów takich jak panowie.
No to panie, my to specjaliści od każdej roboty.
No właśnie widzę, a jak mogę zapytać, w czym się panowie specjalizują, w jakiej robocie?
Panie, kurwa, my we wszystkim. Od zamycia okien do postawienia samochodu na parkingu.
Mhm.
Nie daj Boże krzyżaczki.
Panie!
Widzi pan tam na górze ten znak?
No.
Pan to widzi to na górze?
No to Boguś to...
Ja przed chwilą wyspawałem ramę do niego.
Tak, Boguś to już przed chwilą spawał. I panie to w nocy daje, świeci się co jajco.
Dlatego spawał i dlatego jest tyle linek dookoła tego znaku, żeby się trzymał w razie W.
Tak, tak, no wiadomo, no bo to asekuracyjne.
No, o to chodzi. To tylko ramę spawałem.
Mhm.
Wie pan, to są same pijaki. Co pani mówi?
Uczczaj się, babo, idź do sklepu!
Co pani mówi? Przynieś mi piwo, lala.
Okej, to co by panowie byli chętni na taką współpracę?
Oczywiście, że tak, panie,
Ja
A jeszcze pyta.
profesjonalni.
bym panom ogarniał zlecenia, wy by się panowie mi po prostu oddawali jakąś część ze swoich zarobków.
Boguś to jest mój brat rodzony, jakby pan nie zobaczył. To jest Boguś, to jest Andrzej,
No, jesteśmy braćmi. Jeden grubszy, jeden mądrzejszy.
Andrzej, Boguś, Mirek, Derek, miło mi, a to jest Escobar.
tak, a ja jestem Mirek, tak? Tak?
Nie Pablo Escobar, a Escobar po prostu. 4-4.
A to po naszemu to będzie Edzio, okej?
Nie.
Edzio, może być, no.
Edzio, super, cześć Edzio, miło mi.
Dobra.
Dobra, no to panowie, słuchajcie.
Słucham.
To jest wasze?
Tak jest,
No, wszystko, nie?
Ładna przyczepka.
to jest nasza poradka. O, dziękuję, dziękuję. To jest nasza poradka. Służy w naszej firmie od 20 lat.
A nie wygląda, nie wygląda.
A no bo się, jak się dba, to się ma, prawda?
Przebieg cofany, to wygląda jak nowy.
Mhm, no dobra.
Jak się dba, to się ma.
Dobra, panie Mirek, słuchaj pan.
Słucham.
Sprawa wygląda prosto, nie?
O!
O Boże! Edward!
Widzowie, czy go właśnie auto potrąciło, czy mi się wydawało?
O, nie żyje.
Co on zrobił?
Żyjesz, Edziu?
Dobra, panie Mirku, panie Mirku, panie Mirku.
Dobra, Edzio żyje, tak?
Ja będę prosty. Ja jestem prosty facet, prosty biznesmen.
No ja takie zlecenie najbardziej lubię.
Prosty facet, prosty biznesmen.
To wiadomo.
Zna pan taką zasadę jak u siebie rób jak u siebie, a u obcego na odpierdol?
Kurwa, Panie, przecież my to stosujemy.
No, to my się dogadamy, to my się dogadamy, to się dogadamy. Musicie robić największą tą fuszerkę, jaką się tylko da.
Przecież panie, myśli pan, dlaczego tam są przecież się spiło od razu ten...
Co chcesz, babo?
Czyli ja zapłaciłam za tą robotę, a to na odpierdol zrobione?
Idź mi stąd, głupia babo! Idź tam pozamiataj
Słuchaj, się cieszę, ma zrobione w ogóle, że to ci trzyma. Gdyby nie...
O kurde, widzowie, zapomniałem, że dzisiaj mieliśmy tą. Byliśmy umówieni na kolację z Elwirą, a ja nawet orkiestrę. Dobra, oni śpiewali, bierzemy ich na orkiestrę, trudno.
Panie Mireczku, ważna sprawa, bo mi się właśnie coś przypomniało.
A słucham.
Bo ja mam zaraz kolację. A miałem...
Kolację?
No kolację, no. A nie ogarnąłem orkiestrę, miałem ogarnąć orkiestrę.
No to widział pan chyba, jak pięknie gramy, nie?
No właśnie, o to mi chodzi, że zdali się piękny performance. Podjechaliby się na winnicę i tam się rozłożyli?
Jasne, Beatką.
I coś zaśpiewali? Dobra, to do zobaczenia na miejscu.
Dobra, a o której mamy być?
Teraz, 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 teraz.
O, dobra, jedziemy! Chłopaki, akcja, jedziemy, jedziemy!
Dobra, jedziemy.
Ale panie Mireczku, panie Mireczku!
Słucham.
Bez alkoholu proszę, żeby się mi tam zaraz się nie zachlali.
No dobra,
Nie, no, spokojnie, spokojnie.
Dobra.
Alkohol to nie alkohol.
Escobar.
Jedziemy, jedziemy! Go, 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 Pakujemy się!
Chcesz być moim skrzydłowym? Moim pomagaczem.
No tak, gdzie?
Słuchaj, jadę zaraz na kolację. Będziesz mi mówił tekst, jak ja mam do niej mówić? Z Elwirą.
To Elwira.
Ciężko ją opisać słowami. Rozumiesz? Jedź na winnicę. Tylko właśnie im coś wypadło, taczka. <laughs> Im wypadła taczka.
Widzowie. Wypada im wszystko z tej babki. Cały czek, oni tam nazwali tą przyczepkę. Wszystko im powypadało tym budowlańcom. Widzowie, my już dojeżdżamy na winnicę, ale z Escobarem byliśmy jeszcze w kwiaciarni. Derek ogarnął bukiet, więc <clears throat> wszystko jest przygotowane. Ogólnie miejsca i wszystko jest tam gotowe. Jedyne, czego nie mieliśmy, to właśnie orkiestry, ani żadnych kwiatów dla Elwiry. Szczerze mówiąc, to mi już głos siada, już tak sobie zdarłem, mówiąc przez ponad godzinę Derkiem, ale czego się nie robi dla was, widzowie. Musicie, wiecie, zostawić lajka za to poświęcenie. A my na razie jedziemy na to umówione miejsce. Miejmy nadzieję, że Mirek i ekipa naprawdę się tam nie zachleją, bo to są typowi budowlańcy.
Chyba, nie?
Co?
Czy ubrałeś się jakoś sensownie? No nie.
No tak się ubrałem. To są moje najlepsze ciuchy.
Ja pierdzielę.
Nieźle, co? Wiem.
No.
To jest styl prawdziwy. Escobar, ja cię kiedyś muszę zabrać na zakupy, bo ty się nie umiesz ubierać. Będę szczery.
Słucham jeszcze raz.
No, dobra, słuchaj. Biorę ten bukiet, idę tam na górę, chodź, bo musimy zobaczyć, jak to wygląda, czy oni się tam nie zachlali przypadkiem.
Widzowie, musimy zrobić kontrolę wstępną, czy tam się przypadkiem oni na pewno nie zachlali ani nic w ogóle. Zobaczycie, jak to zostało udekorowane itp. itd. Jak na razie to tam biegniemy ze Escobarem. No widzowie, patrzcie, jak to wygląda. Mamy stoliki poustawiane, wszystko, tu nawet dla orkiestry jest wszystko gotowe i zobacz... Nie.
Nie. Oni się schlali.
Oni się Escobar schlali. Panie Mireczku! Panie Mireczku! Halo.
Słucham.
Miał pan nie pić.
No po drodze chruśniliśmy, bo byśmy usnęli.
A dacie radę zagrać?
Kurwa, oczywiście, że tak.
Dobra, to wstawajcie, wstawajcie panowie i grajcie!
O, dobrze, dobrze, ja.
Bo ja już muszę zapraszać, ja już ją muszę zapraszać.
Dobra widzowie, czas prawdy, trzeba zadzwonić do Elwirki.
Ty, słuchaj, bądź tutaj za krzakami, będziesz mi mówił, co i jak, jakie teksty do niej mówić.
<laughs> Widzowie, patrzcie, jak on skoczył. Ten film to jest złoto, nie? Naprawdę. Ja już nie wytrzymuję, ale dobra. Musimy zadzwonić do Elwirki, widzowie. Dzwonimy do Elwiry.
No, ja tu będę, czekaj, bo ja tu będę bliżej, bliżej orkiestry. O, halo?
Halo, halo!
No cześć, co porabiasz?
No, to ty?
Derek, Derek.
Jak to? Skąd masz mój numer?
No mam.
Ło, a po co dzwonisz?
Znalazłem twój list.
Jak? A!
No.
Ładny, nie?
No piękny, masz ochotę może na jakąś kolację? Przygotowałem coś.
No, może mam.
No to chcesz przyjechać?
Gdzie?
Zaraz ci wyślę GPS-a.
Dobra, to przyjadę.
Dobra, to czekam. Cześć.
Okej, pa.
Dobra widzowie, mamy to. Czekamy teraz tylko, aż Elwira przyjedzie. Musimy to jeszcze z Escobarem pogadać.
Escobar, chodź tu bliżej, tu bardziej.
O Jezus Maria.
Panowie, chluśniem, bluźniem, a nie może mówić, że...
I tu. Nie, panowie, już bez picia, bez picia.
O Jezus, przepraszam, no nie było żadnego.
Gdzie na robocie, no?
Robota mamy kaca, na śpiewanie.
No. No, to jedźcie, jedźcie, czekajcie. Dobra, słuchajcie.
Na poranek?
Słuchajcie, słuchajcie. Jak ona tu wejdzie, jak wy zobaczycie, że ona idzie, to zaczynacie śpiewać.
Dobra, dobra.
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 Dobra, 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 dobra.
To bądźcie gotowi, bądźcie gotowi!
Dobra widzowie, czekamy na nią. Musimy ją tutaj ugościć. Jak ona tylko tu przyjdzie, to wręczymy jej najpierw bukiecik i później pokażemy jej całą resztę, którą przygotowaliśmy, więc czekamy na Elwirę. O, widzowie, dobra, jest i Elwira.
Cześć.
No cześć.
No cześć.
Czy pani Elwira?
Tak jest.
Proszę dla pani.
Wow, dziękuję.
No, proszę bardzo.
Czekaj, schowam.
Jezu, widzowie, nie mogę na nią patrzeć, nie mogę.
No i co dzisiaj robimy?
Nie da się.
Chodź, pokażę ci, co przygotowałem na dzisiejszy wieczór.
Dobra.
Popatrz, podoba ci się?
Bardzo. Te kury też nasze.
Tak.
Wow.
Nawet orkiestrę załatwiłem.
Grać, dotknąłem kolan twych.
A czemu oni wszyscy tacy czerwoni?
Nie liczyliśmy gwiazd.
Bo ciepło jest.
Lubiła tańczyć, pełna radości, pełna radości, tak.
Lubiła tańczyć, pełna radości tak. Ciągle goniła wiatr.
Ciągle wiatr.
Spragniona życia wciąż zawsze gubiła wciąż.
Spragniona życia wciąż, zawsze gubiła coś, nie chciała
Nie chciała
Ale buja!
Nie mogę, widzowie, nie mogę wytrzymać ze śmiechu,
nie rozumiałem
zrozumiałem,
naprawdę.
kiedy mówiła mi <coughs> dzisiaj ostatni raz zatańczymy.
kiedy mówiła mi dzisiaj ostatni raz. Zatańczmy proszę tak, jak gdyby umarł czas, mówiła
My umarł czas, mówiła mi.
mi. Drodzy Państwo, chciałem Was przywitać na koncercie Miro Industries and Puka.
Teraz specjalność zakładu jest to piosenka dawnych dziejów. Kalina Malina. Wszyscy gotowi?
Śpiewaj, śpiewaj, czekaj, ja gitarę biorę.
Bierz gitarę, bierz gitarę.
Jesteśmy gotowi!
Poczekajcie, poczekajcie, nasz zespół się musi przygotować.
Biorę tę gitarę.
Dobra, to możemy usiądźmy, Elwirko.
Kalina Malina w lesie rozkwitała.
Na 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 na
Kalina Malina w lesie
Właśnie może tam, bo tu głośno.
na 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 na.
rozkwitała. Nie jedna dziewczyna żołnierza
Ech, jak ci się podoba?
Bardzo ładnie tu.
No.
Krzaki.
pana
Kury.
No, no.
porucznika, o przepustkę prosi,
Powiedz, że ładnie wygląda.
Bardzo ładnie wyglądasz.
o przepustkę prosi, poruczniku, pójdź mnie pan do domu,
Dzięki. Ty też.
Pytaj się, jak się dzień minął.
panie porucznik.
Poczekaj. Daj mi chwilkę.
No dobra.
Moja dziewczyna
Zamknijcie się już na chwilę!
Ale...
Grajcie sam instrumental, sam instrumental.
A może by się napić?
Sam, tak, ale grajcie sam instrumental.
Co?
O, dobra, chodź się napijemy. Przerwa.
Ja idę się napić.
Ale sam instrumental grajcie.
Dobra.
Dobra, idziemy się napić.
Dobra, no, jak ci dzień minął?
Bardzo dobrze, a tobie?
Również bardzo fajnie.
Opowiedz więcej o tym dniu.
Może byś opowiedziała coś więcej.
Ty, chodziło o ciebie, cymbale.
A może ty byś się pochwalił, co robiłeś rano?
Ja dogadałem premierę naszego filmu. Jutro jest.
Wiem, pamiętam.
O, dziękujemy, proszę polać.
Piwo da!
<laughs> Proszę
Oj, weź, bo mi
100 lat
bardzo.
mokro.
młodej parze!
Lampeczka, lampeczka.
Idźcie już, skretyni, stąd, Mirek, weź go.
Czekaj.
Idźcie stąd.
Gorzko, gorzko. <laughs>
Idźcie stąd, idźcie stąd. No.
Co mówisz, że co?
Że premierę filmu załatwiłem. Jutro mamy premierę filmu.
O kurde, to tak wcześnie?
No, wiesz, może chciałabyś ze mną.
No powiem ci, że nie mogę się doczekać, no.
Może chciałabyś ze mną jutro pójść tam.
A skąd wiesz, że chciałem o to zapytać?
Bo ja jestem inteligentny.
No wiem, przecież nigdy w to nie wątpiłam.
No.
Zapytaj się, czy podoba jej się miejsce.
A jak ci się w ogóle to miejsce podoba?
No, bardzo piękne. Kury, góry, krzaki. To w ogóle jakiś ogrodnik siedzi o tam za krzakami.
Grajmy, debilu.
Mhm.
Ale no.
Mirek, chodź tu.
Powiedz, że sam to wszystko przygotowałeś.
Sam to wszystko przygotowałem.
Ogrodnika też?
Mirek, chodź.
Tak.
Wszystko, wszystko.
Kurde.
Nawet te krzaki sadziłem sam.
Nie gadaj.
No.
A może byśmy coś zjedli, co?
Tak, pewnie, pewnie. Zaraz coś przyniosę. No, jak smakowało?
Ale ci powiem, że się najadłam się.
No, mi też bardzo smakowało.
A, będę musiała to. A mnie boli brzuch, abym się spać położyła.
To może pójdziemy do mnie.
A gdzie?
No, kampera mojego.
A gdzie on jest?
No, tutaj obok zaraz.
No dobra, to możemy.
Dobra, to chodźmy.
Dobra, to idziemy.
Dobra, to idziemy. Nie wiem, chyba jadę stąd.
Patrz, ogrodnik.
A tak, to jest ogrodnik, to jest ogrodnik, tak. To może pojedźmy twoim autem.
Dobra, wsiadaj.
No, to jedźmy tam.
No widzowie, jak widzicie, kolacja przebiegła dobrze.
No.
Ja już może nie będę wam pokazywał, co będzie się działo dalej. Derek niech sobie już zostanie przy tym sam, niech sam to rozegra. A ja wam dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Ja się uśmiałem przy nim niesamowicie. Zostawcie lajka, widzowie, jakiś komentarz, subskrypcję. A ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że do następnego odcinku Dereka. I co? A, mały spoiler, widzowie. Przygotowujemy coś z chłopakami na Halloween i bardzo możliwe,
O Jezu Maria.
Debilu!
że będzie to coś z Derkiem, więc wyczekujcie. A ja się na razie z wami żegnam. Do następnego i siemanko.